Za co karą jest COVID? Za złe traktowanie środowiska. Orzekł Aleksandr Łukaszenko, prezydent Białorusi. Szczęść Boże na trzeciej części rekolekcji. Zanim powstał ten odcinek, to wrzuciłem takiego małego TikToka.
Odpowiedz proszę na trzy pytania. Pierwsze, co zabrała Ci pandemia? Nie wiem, imprezy, znajomych, pieniądze. Drugie, co dała Ci pandemia? Nie wiem, nadwagę albo lepszą formę, może z kimś Ci się kontakt polepszył albo pogorszył. Trzecie, czy pandemia cokolwiek zmieniła w Twojej wierze? Nie, dalej jest tak jak było, tak, zmieniło się sporo. Jeżeli Wy odpowiecie, ja potem z tego zrobię rekolekcje wielkopostne. Z góry dzięki za pomoc. Szczęść Boże.
I potem też oczywiście wrzuciłem go i na Instagrama, i na Facebooka. I drodzy, dostałem od Was naprawdę sporo odpowiedzi, za które serdecznie dziękuję. I słuchajcie, na takich publicznych forach odpowiadaliście tak bardzo skrótowo. I tak, na pytanie pierwsze, co pandemia Ci zabrała, odpowiadaliście publicznie. Między innymi tak. Nową uczelnię, miałem poznać nowych przyjaciół, ale no wiadomo, pandemia, przyjaciół, życie towarzyskie, wolność, wolność. Zabrała wujka do domu pana, także wyrazy tutaj współczucia dla Marii Gąsiorowskiej. Na pytanie drugie, co pandemia Ci dała, też tak publicznie odpowiadaliście skrótowo. Między innymi padały takie odpowiedzi: odpoczynek od szkoły, w sumie to lepszą formę, ale tak to nic. Schudłam 13 kg, proszę bardzo, jakie tutaj wyniki. A z kolei u innej osoby kilogramy, chyba rozumiem, że na plus. Ania napisała, mam bliższy kontakt z rodziną. Ktoś inny z kolei więcej czasu na rozwijanie swoich zainteresowań. A na pytanie trzecie, czy coś zmieniło się w Twojej wierze? Odpowiadaliście, nagle powstał jeden wielki roller coaster, jestem bardziej wierząca w moc Boga i Jego prowadzenie mnie przez życie. Miałem też taki ciekawy dialog z Rafałem. Rafał napisał, tak, stałem się ateistą. Ja odpowiedziałem, dzięki, na co on, nie ma sprawy. No, ktoś jeszcze napisał z kolei, moja wiara poprawiła się diametralnie. Twój stary z kolei napisał, nie wiem. Natomiast w mailach bądź wiadomościach prywatnych pisaliście już znacznie więcej. Z tym, że raczej prosiliście o anonimowość, także będę tak ogólnie mówił, że pewna osoba. I tak na pierwsze pytanie pewna osoba odpowiedziała, pandemia zabrała mi wolność. Czuję się jak więzień we własnym domu, zastraszony na każdym kroku. Ktoś inny z kolei, pandemia zabrała mi możliwość spotkania z moim przyjacielem. Liczyliśmy na rozwój znajomości i może powstanie związku z tego, ale on został w USA i dopiero w tym roku może wrócić do Polski. Także widzimy, tutaj pandemia pokrzyżowała trochę takie plany matrymonialne. Ktoś inny z kolei napisał, Mi pandemia zabrała racjonalne myślenie. Zabrała pozytywne myślenie, które zaczęłam mieć po 4 latach. Wróciły myśli o samobójstwie, które tkwią w mojej głowie codziennie. Tak samo jak i samookaleczenie. Tkwię w głębokiej depresji, która się z dnia na dzień pogarsza, gdyż nie mam zbyt dobrego kontaktu z rodzicami i tylko odliczam dni, aż będę się mogła wyprowadzić. Także no tutaj bardzo tej sytuacji współczuję, bo jak słyszymy, no tutaj pandemia naprawdę bardzo mocno komuś tam codziennie skomplikowała. Na pytanie drugie, czy pandemia coś Ci dała, to w tych wiadomościach prywatnych między innymi otrzymałem takie odpowiedzi. Dzięki pandemii wiem, kto jest prawdziwym przyjacielem, a kto był tylko na chwilę. To pięknie zweryfikowało osoby, dla których jestem ważna i ja nie musiałam nic robić, bo brak kontaktu przez pandemię to zweryfikował. I na pytanie o wiarę też potrafili niektórzy z Was się rozpisać. I tak jedna osoba napisała: przede wszystkim szacunku do Eucharystii. Ktoś inny jeszcze napisał: szczerze, to chyba nic nie zmieniła. Dalej modlę się raz na jakiś czas i nie chodzę do kościoła, ale ostatnio mam się chęć wyspowiadać. Drodzy, jak się tak czyta te wasze odpowiedzi, to widać, że naprawdę sporo się u was zmieniało. I to na plus, ale także i na minus. U niektórych zmieniała się tylko jakaś jedna część życia, ta towarzyska, u innych zmieniało się coś w kontekście wiary. Ale na pewno wszyscy mamy świadomość tego, że nasza codzienność teraz jest inna niż to, co było wcześniej, bo już nie można pójść na imprezę, już sobie nie można pójść na oglądanie meczu, już sobie nie można pojechać gdzie się chce. Co jakiś czas słyszymy o tym, że są wprowadzane kolejne lockdowny, nawet na zakupy nie za bardzo możemy chodzić. Ciągle słyszymy o jakichś tam ograniczeniach, obostrzeniach i zakazach, przez co nawet zwykłe odwiedzenie rodziny jest czymś bardzo, bardzo trudnym. I drodzy, to ma też oczywiście jakiś tam wymiar globalny, tam wiemy wszyscy, że się dzieją rozmaite jakieś tam teraz przetasowania. No i oczywiście szukanie winnego. I słyszałem taką ciekawą audycję, gdzie mówiono o tym, że no, robi się taki mały problem, bo nagle część świata słyszy, że wszystkiemu winni są Chińczycy, a z kolei Chińczycy słyszą, że to, że ta pandemia się zaczęła, to Amerykanie, więc mamy ileś tam milionów ludzi nastawionych negatywnie do Chińczyków, no ileś tam miliardów Chińczyków nastawionych negatywnie na inne kraje. To jest geopolityka, którą oczywiście nie będziemy się tu jakoś zajmować. Poza tym kontekstem globalnym oczywiście pandemia powoduje dużo takich pytań w codzienności. Myślę, że także osób wierzących, bo naprawdę chyba nie ma obecnie osoby wierzącej, która nie byłaby proszona o modlitwę za kogoś, kto choruje na COVID, a potem by się nie dowiedziała, że ostatecznie ta osoba zmarła. Kilku moich współbraci też odeszło z powodu COVID-a i wszyscy się modlili o ich uzdrowienie, wszyscy organizowali jakieś modlitwy w swoich parafiach, każdy gdzieś o nich pamiętał w swoich modlitwach indywidualnych, a potem przychodziła smutna informacja, niestety dana osoba odeszła. Księża nie mają problemu, żeby sobie to jakoś poukładać, no ale jest wiele osób, które potem zaczyna pytać, no jak to? No nasz proboszcz, za którego tyle się modliliśmy, który był takim dobrym człowiekiem, który tak wiele dla nas zrobił, odszedł, a przecież tyle zdrowasiek, tyle Eucharystii. O co w tym wszystkim chodzi? I dla niektórych to jest prawdziwy problem. Jak to się dzieje, że umierają wierzący i niewierzący? I drodzy, tutaj odpowiedzią jest Ewangelia. W Ewangelii według świętego Łukasza czytamy: w tym samym czasie przyszli niektórzy, donieśli mu o Galilejczykach, których krew Piłat zmieszał z krwią ich ofiar. Jezus im odpowiedział: czy myślicie, że ci Galilejczycy byli większymi grzesznikami niż inni mieszkańcy Galilei, że to ucierpieli? Bynajmniej. Kawałek dalej. Albo myślicie, że owych 18, na których zwaliła się wieża w Siloem i zabiła ich, było większymi winowajcami niż inni mieszkańcy Jerozolimy? Bynajmniej. I tutaj Pan Jezus zwraca uwagę na to, że to nie jest tak, że jeżeli wierzysz, to nic cię już teraz nie zaatakuje. Więc takie podejście niektórych wierzących, że ufam Panu Bogu i na pewno nie zachoruję, stoi w sprzeczności z tym, co słyszymy w Ewangelii. Oczywiście, będąc blisko Boga, my możemy być pewni, że On w tym wszystkim z nami będzie, ale na pewno nie możemy oczekiwać, że nie zachorujemy. Bo w podanych przykładach Jezus zwraca uwagę na to, że czy wierzysz, czy nie, czy jesteś dobry, czy nie, katastrofy mogą cię dotknąć. Czy to ze strony ludzi, czy to wypadków, czy innych tragicznych wydarzeń. I drodzy, też w kontekście takich wszystkich jakichś tragicznych wydarzeń, jak chociażby, nie wiem, druga wojna światowa, obozy koncentracyjne, ludzie pytali, dlaczego to tak wszystko wygląda, gdzie tym wszystkim jest Bóg, czy to jest jakaś kara za grzechy. I w ogóle są takie jakieś abstrakcyjne teorie, że na przykład Warszawa w 1944 była tak doszczętnie zburzona, ponieważ tam były rozmaite grzechy, tam mieszkańcy zdenerwowali Boga. I są tacy, którzy właśnie mówią, to wszystko Bóg tak chciał, bo to Bóg chciał ukarać. I podobnie dzisiaj, w kontekście wirusa, niektórzy powtarzają, no to jest kara dla świata za aborcję, za homoseksualizm. To mówią niektórzy wierzący. Z kolei inni niewierzący mówią, tak, to jest kara za krycie pedofilii. Ktoś inny mówi, to jest kara za to, że ludzie odwrócili się od Boga. Łukaszenko z kolei powiedział, to jest kara dla świata za brak szacunku do środowiska naturalnego. I oczywiście można tych wszystkich różnych głosów słuchać albo uwierzyć, że to On ma rację i wczytać się w Ewangelię. I tak jest ileś różnych teorii, głosów, że to jest kara za to, to jest kara za tamto. A gdzie tu szukać prawdy? Po raz kolejny w Ewangelii. U świętego Jana czytamy: Jezus, przechodząc obok, ujrzał pewnego człowieka niewidomego od urodzenia. Uczniowie jego zadali mu pytanie: Rabbi, kto zgrzeszył, że się urodził niewidomy? On czy jego rodzice? Jezus odpowiedział: ani on nie zgrzeszył, ani rodzice jego, ale stało się tak, aby się na nim objawiły sprawy Boże. I arcybiskup Ryś, którego już cytuję po raz kolejny, odnosząc się do tych słów, tłumaczy, że tłumaczenie, że pandemia jest karą, robi z Boga oprawcę, że coś się robi źle, to Bóg nas karze. A tymczasem w księdze Ezechiela jest napisane: Bóg nie chce śmierci grzesznika, ale by się nawrócił. I w przytoczonym fragmencie z Ewangelii według świętego Jana słyszymy, że to, że człowiek był niewidomy, miało posłużyć temu, aby na nim okazała się wszechmoc Pana Boga. I teraz ta pandemia, to, że tak wiele osób choruje, to jest dopust Boży. I teraz jak w tym wszystkim może się okazać wszechmoc Boga? Po internecie krąży taki cytat, który jest przypisywany C.S. Lewisowi. On go ostatecznie, okazuje się, nie napisał, ale według mnie bardzo dobrze obrazuje to, co może się wydarzyć. W tekście czytamy: Szatan zasieje niepokój, strach i panikę, zamknę firmy, szkoły, kościoły i ośrodki sportowe. Spowoduje ekonomiczne zamieszanie. Na co Jezus odparł: połączę sąsiadów, odbuduję rodziny, sprawię, że ludzie zaczną wspólnie jeść obiad przy kuchennym stole. Pomogę ludziom zwolnić w ich życiu i docenić to, co naprawdę ma znaczenie. I drodzy, tak jak mówię, nie mam pojęcia, kto ten tekst napisał, ale on pokazuje, co w tym trudnym czasie może się wydarzyć. My możemy przeżywać swoją codzienność tak, że się tam żremy, kłócimy, wzajemnie się jakoś tam wykańczamy w domach z najbliższymi, ale może być tak, że wyjdzie z tego coś dobrego. Na początku pandemii to według mnie świetnie było widać, kiedy to ewidentnie hasło pandemia zabijało w ludzie egoizm. Przecież wtedy była masa spontanicznych akcji,
Pracownicy firmy tapicerskiej Darmet z Mąkoszyc szyją maseczki dla personelu medycznego szpitala w Ostrzeszowie.
W okresie koronawirusa każdy pomaga, jak może. W wielu miejscach, w tym także w powiecie wodzisławskim, ruszyła akcja szycia maseczek ochronnych.
kiedy ludzie sami z siebie szyli maseczki, organizowali zbiórkę dla szpitali. Widać było mnóstwo trosk o medyków. Nagle pojawiło się mnóstwo wolontariuszy, którzy sami z siebie robili zakupy starszym ludziom. To wszystko było piękne. I drodzy, tak też powinno być przez cały czas. My w tej pandemii możemy robić dobre rzeczy. Po ludzku oczywiście to będzie ciężko. Ileś już tam czasu w zamknięciu, w strachu i tak dalej. No potrafi odcinać siły, potrafi sprawić, że rodzice patrzą na swoje dzieci prawie że z nienawiścią, tylko marzą, kiedy w końcu wypchną ich z domu.
Że już małżonkowie myślą tylko o tym, żeby wybudować ścianę, żeby tylko jej nie słyszeć, albo żeby on nie słyszał jej. Więc no naprawdę po ludzku jest to ciężkie, dlatego niesamowicie ważne jest to, żeby trzymać się blisko Jezusa. Więc bardzo zachęcam do tego, żeby dbać przez cały rok o zwykłą, prostą modlitwę codzienną, aby znaleźć chwilę po to, żeby Panu Bogu powiedzieć, no jest ciężko, jest ciężko, ale jesteśmy razem, to ogarniemy. Żebyśmy w miarę możliwości dbali o to, żeby być na mszy świętej i posilać się ciałem i krwią Chrystusa. Oczywiście przy zachowaniu wszystkich obostrzeń, a jeżeli w pewnym momencie powiedzą, że kościoły zamykają, żeby korzystać z różnego rodzaju transmisji. I też, jak będzie możliwość, żebyśmy korzystali z sakramentu pojednania, bo tam Jezus odpuszcza grzechy, ale także daje siłę do tego, żeby wybierać to, co naprawdę dobre, co naprawdę piękne. I drodzy, naprawdę dla własnego szczęścia trzymajmy się blisko Chrystusa, bo ta pandemia trwa i też nie wiadomo, ile jeszcze potrwa, ale jak słyszeliście z waszych wypowiedzi, ją można naprawdę bardzo różnie przeżywać. I są tacy, którzy ewidentnie trochę się w tym wszystkim gubią. Mam na przykład uczniów, którzy mówią mi, proszę księdza, no ja to teraz to tak głównie śpię, gram, jem, udaję, że się uczę, potem znowu śpię i tak dzień za dniem i tak dzień za dniem. Podobnie no, są rodziny, gdzie ta codzienność, jak już wspominałem, totalnie się jakoś nie udaje. Są ludzie, którzy mimo, że mają masę wolnego czasu, bo ani nie pracują, ani nie mają rodziny, to po prostu nic im się nie chce. I ten czas strasznie ucieka. A naprawdę może być inaczej. Jeżeli będziemy się trzymali Chrystusa i będziemy Go prosili, to będziemy otrzymywali siły nawet wtedy, kiedy nam się nie będzie chciało. I ten czas, który mamy, nagle będziemy w stanie wykorzystać jakoś inaczej, ale przede wszystkim te siły, które będziemy mieli, będziemy w stanie wykorzystać nie tylko dla siebie, ale także dla innych. Zachce nam się pójść zrobić sąsiadce zakupy, zachce nam się pójść odezwać do kogoś, z kim żyjemy w jakiejś tam totalnej nienawiści. Może w końcu zachce nam się zadzwonić do kogoś, o kim wiemy, że już tygodniami siedzi zamknięty w domu ze strachu i w pełnej samotności. Bo drodzy, teraz przeżywamy Triduum Paschalne, podczas którego możemy zobaczyć, że Jezus nie robił tylko tego, co chciał. Jezus w ogrodzie Getsemani prosił: Ojcze, zabierz ode mnie ten kielich. Więc to nie było tak, że Jezus na myśl o drodze krzyżowej był jakoś mega entuzjastyczny. On to zrobił z miłości dla nas. Nie dlatego, że to było przyjemne, tylko dlatego, bo chciał się nam ofiarować. I mimo, że było mu naprawdę ciężko, że było mu naprawdę trudno, że był w tym wszystkim samotny, a też upokorzony, wycieńczony fizycznie i psychicznie, doszedł na sam krzyż i oddał za nas swoje życie, ale przede wszystkim odkupił nasze winy i dał nam chwałę nieba. I drodzy, przez to, co zrobił Jezus, możemy mieć pewność, że no tutaj na ziemi naprawdę może być różnie. Może być tak, że zachorujemy i odejdziemy. Tak się może zdarzyć.
Może być tak, że będziemy cierpieć fizycznie, bo coś się wydarzy, możemy ulec jakiejś tragedii, wypadkowi. Ale cokolwiek by się tutaj nie działo, to jeżeli będziemy się trzymali Jego, to będzie nam lżej. A jeżeli odejdziemy, to będziemy w miejscu, gdzie naprawdę jest pięknie, bo On tak powiedział. Także drodzy, trzymajmy się Jezusa, bo to jest nasza droga do szczęścia. Już tak na zakończenie. Ostatni rok był naprawdę trudny, bo działy się bardzo różne rzeczy. Co przed nami, też trudno powiedzieć. Chcę jednak, żebyście mieli świadomość, że w tych różnych głosach, które gdzieś tam słyszymy z rozmaitych stron i tych różnych i rozmaitych opinii, trzeba zawsze słuchać głosu naszego Zbawiciela. To On zawsze ma rację i wie, co dla nas jest najlepsze. Także słuchajmy Jego głosu i za Nim podążajmy. Drodzy, na zakończenie ostatni konkursik. Po raz kolejny do wygrania 100 polskich złotych. Dzisiaj proszę, abyście przeznaczyli je na walkę z COVID-em, na jakieś maseczki, na jakieś płyny dezynfekcyjne, bo to też jest forma miłości wobec bliźniego swego. Także bardzo proszę o odpowiedź w komentarzu na pytanie, kiedy będzie beatyfikacja założyciela Zgromadzenia Księży Salwatorianów, ojca Franciszka Marii od Krzyża Jordana. Odpowiedzi bardzo proszę wpisujcie w komentarzach i potem spośród wszystkich osób, które odpowiedzą, a także spośród tych, które odpowiadały na poprzednie konkursy, w najbliższą niedzielę w ramach Ewangelii w Kapturze będzie losowanie, kto otrzyma zapowiadaną kwotę. Dzięki wielkie za to, że byliście. Wszystkiego dobrego na zakończenie tych rekolekcji. Przyjmijcie Boże błogosławieństwo. Pan z wami i z duchem Twoim. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Trwajcie w pokoju Chrystusa. Bogu niech będą dzięki. Do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże. A, i jeszcze jedna rzecz, drodzy. Bierzemy się za robotę, czyli po świętach powoli zaczyna ruszać stronka na blokach.pl. Co tam będzie? Drodzy, różne rzeczy, ale na początek jak organizować różnego rodzaju akcje charytatywne, bo dostaję sporo próśb o udostępnienie jakiejś zbiórki i staram się to w miarę regularnie robić, ale chciałbym Wam pokazać, jak Wy w swoich miejscowościach możecie zorganizować jakąś fajną akcję dla potrzebującego i w ten sposób pomóc tym, którzy są w potrzebie. Jeszcze raz wszystkiego dobrego.